Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy oceniali wygląd youtuberek. No i tak, oceń wygląd Alex Mando Style. Ten, tej youtuberki nie znam, ale oceniam wygląd. A, widzę, że ta, tu są y, tylko sześć, y, szkoda, że nie dziesięć. Dobra, wybieram, powiedzmy, wybieram na pięć. Okej. Dobra. Hmm. Okej, kolejny. Oceń wygląd Olciak. Dobra, to wybieramy wygląd trzy. Na trzy. Dobra, zobaczymy, która youtuberka dzisiaj wygra. Wygląd trzy. Oceń wygląd Red Lipstick Monster. Yy, oceniam wygląd na jeden. W sumie najwięcej osób dało wygląd na jeden. Dobra, daj. Oceń wygląd y, Glam Pauli. O, znam tą youtuberkę, tylko tą jedyną znam. Wygląd... Mm. Dobra. Yy, pięć na sześć. Oceń wygląd Sylwii Lipki. Ja tu, ja tu dałem cztery na sześć. Nie, sorki. dwa, dwa dałem, dwa. Yy, oceń wygląd stylizacji T V dałem na trzy. To dałem na cztery. To dałem na trzy. Hmm. To dałem na jeden. Bym dał nawet na zero. To Beauty is Internal. Na trzy. Fajny piesek. Mops jakiś. Oceń wygląd Mary Kate and Play. Dobra. Na trzy. sześć. Na sześć. Oceń wygląd Mamiko. Na sześć. To sześć teraz wygrywa, nie? Dobra, oceń wygląd Agnieszki Grzelak. jeden. Musi być jeden. Oceń wygląd Lisie Piekło. cztery. O, i to koniec. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka i cześć.